Cześć! Do wykonania obrazu potrzebujemy kawy i inspiracji. Zaraz tutaj coś znajdziemy w moim tajnym katalogu najlepszych zdjęć do malowania. Dzisiaj będę malować takie niebo. Potrzebuję też ulubionego papieru. Ja wszystkie swoje bloki trzymam zawinięte w worki na śmieci. Nieużywane papiery lepiej zamknąć szczelnie w jakimś pudełku albo owinąć je workiem. One leżąc na powierzchni tracą właściwości i za 2 lata ten papier się zepsuje, nie będzie się do niczego nadawał, więc trzeba go używać i też trzymać go gdzieś szczelnie zawiniętego. I jest to, jak widać, szorstki Saunders. Bardzo lubię szorstkie bloki. Mają taką troszeczkę wyraźniejszą fakturę. Fajnie się na nich rozprowadzają i blendują farby. Różne firmy mają tą szorstkość bardzo zróżnicowaną. Dlatego trzeba sobie popatrzeć dokładnie na internecie, na zdjęciach porównania, jak wygląda cold press porównany do papieru rough, gdyż zdarzyło mi się kupić blok szorstki i nie podobała mi się ta struktura, była taka jakaś dla mnie brzydka. Jest to też tak zrobione, że ta faktura jest delikatnie różna z każdej strony, ale to nie ma znaczenia przy malowaniu. Można sobie wybrać stronę, która się komuś bardziej podoba. Będę malować bardzo ciemne chmury na jaśniejszym tle, więc mogę sobie wziąć ołówek i tak symbolicznie zaznaczyć ich wielkość. Zaznaczę tylko te główne dwie duże chmury. Resztę zrobimy na oko. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Zdamy się też trochę na przypadek. Odwracam kartkę na drugą stronę. Całą powierzchnię namaczam dużym spryskiwaczem.
Czas obudzić farbki. Mam większą kartkę, więc biorę sobie większe pędzle. Pędzle też trzeba namoczyć, wtedy lepiej łapią pigment. Rozprowadzę tą wodę, żeby równomiernie się zaczęła wchłaniać. Nie odwracam od razu kartki. Czekam, aż to się wszystko dobrze wchłonie. Tą tylnią stronę będę namaczać tak dużą ilością wody dwa razy. I w tym czasie, jak to się wchłania, przygotuję sobie kolory. Plan kolorystyczny. Wykonam najpierw taki gradient niebieskiego od granatowego do jasno-niebieskiego z prześwitami żółtego i różowego. Postaram się tylko wydobyć czyściejsze kolory i ciemny niebieski uzyskuję z połączenia ultramaryny z fioletem i z tego ciemniejszego tonu przejdę do czystego kobaltu. Po wykonaniu tego pierwszego gradientu namaluję techniką pozytywową chmury ciemnymi granatami, które będę mieszać z ultramaryny, fioletu i sepii. I na dole, myślę, dodam takie chmurki w lawendowych, trochę może innych kolorach i będzie to mieszanka ultramaryny, białego i różowego. Palety z kolorami nie będzie widać na filmie, po prostu już się nie mieści, ale będę mówić na bieżąco, co ja tam mieszam. Zaczniemy od wyczyszczenia żółtego, gdyż to nie jest już żółty, tylko jasny zielony, a nie chcę zielonego na niebie. A więc biorę sobie żółty cytrynowy. Będę malować metodą mokre w mokre, więc muszę mieć dość gęste farby. No i dodatkowo mam trochę większą kartkę. Do tego pomarańczowy. Pomarańczowy to chyba każdy wie, jak się robi. Jeszcze jedna warstwa. Większa ilość wody od spodu, czyli podwójne namaczanie, sprawia, że będę mieć znacznie więcej czasu do malowania na tej mojej stronie frontowej. Niektórzy artyści przeprowadzają nawet to namaczanie 3 razy. To wszystko zależy od tego, co malujemy i od tego, jak sobie zaplanujemy pracę. Jeżeli ktoś wie, że będzie potrzebował na dany etap dużo czasu, no to wiadomo, że musi sobie namoczyć tą kartkę dużo bardziej. Namoczone pędzle do malowania odciskam i już sobie tutaj szykuję na boku. No, tu mi wyłazi żółty z tego pędzla.
To już się nie nadaje. A z tego wychodzi fioletowy. Ale fioletowy już bardziej pasuje do niebieskiego, więc może być. Tak to jest, jak się nie czyści pędzli po malowaniu. Ultramaryna, fiolet, może trochę sepi. Zamiast sepi można używać każdego innego ciemnego brązu, umbry palonej, brązu Van Dyke'a, zależy kto tam co ma. Siłę koloru i jego odcień sprawdzam sobie zawsze tutaj na karteczce z boku. Tutaj obok rozrobię sobie kobalt. Farby rozrabiam dość gęste, nie poruszają się na talerzu. Jak będę potrzebować je rozrzedzić albo przyciemnić, to są blisko siebie, będzie mi to łatwo zrobić. Sprawdźmy natężenie. Obracam kartkę na właściwą stronę i przyklejam ją prawidłowo. Jak się krzywo przyklei, można sobie oczywiście podnieść i wyrównać na środku. Wierzch też spryskuję wodą. Rozprowadzam równo wodę, sprawdzam, czy wszystkie miejsca są dokładnie pokryte. Patrzę tak pod kątem, czy wszędzie mi się kartka równo błyszczy od wody. Teraz etap dziwny, ale bardzo ważny. Biorę taki ręczniczek z łazienki. Musi być frotowy, nie papierowy. Papierowy by tutaj się przykleił, wiecie, o co chodzi. I dociskam rękami równomiernie, zbieram ten nadmiar wody. Dokładnie też wycieram wodę tutaj z krawędzi. Nie chcę, żeby ta woda, która tutaj będzie, wpłynęła mi na kartkę i zrobiła mi bałagan. Teraz biorę mały spryskiwacz i pokryję to wszystko mgiełką. To się może wydać dziwne takie postępowanie, że najpierw nałożyłam dużo wody, później ją wytarłam ręcznikiem, a teraz znowu spryskuję powierzchnię. Ma to taki sens, że przy takim dużym namaczaniu mam mniejszą kontrolę nad ilością tej wody. Tej wody jest po prostu za dużo, dlatego musiałam ją zebrać i teraz mogę to lepiej kontrolować, lepiej tym sterować i nałożyć sobie tyle wody, ile potrzebuję, a nie tyle, ile mi się wyleje przypadkiem. Ostatni łyk kawy i zaczynamy.
Zaczynam od kolorów jasnych. Tego to się na pewno nikt nie spodziewał, że zacznę od jasnego. I tutaj tak sobie nałożę pierwszy żółty kolor. Teraz czas na pomarańczowy. Jednocześnie powolutku sprawdzam, czy mam dobrą gęstość farby i odpowiedni stopień namoczenia papieru. Rozpoznaję to po tym, że jak nakładam farbę, to ona nie eksploduje za mocno. Trzeba mieć dosyć gęstą farbę, wtedy ona zostanie tutaj na miejscu. Oczywiście to się wszystko rozmiękczy i troszeczkę rozejdzie, ale nie będzie to tak silna eksplozja, jak gdyby ta kartka była bardzo mokra. I teraz mogę budować moje tony pomarańczowe. Jeżeli potrzebuję jasnego koloru, to znaczy o mniejszej intensywności, oczywiście rozrzedzam go na palecie, troszeczkę tak bokiem odciskam i mogę uzyskać jaśniejszy walor. Czas na kobalt. Zaczynam od miejsca, gdzie jest on czysty, niepołączony z pomarańczem i pójdę do góry, dodając więcej granatu. Może trochę więcej granatowego. Przechylę deskę na chwilę. Pozwolę, żeby farba trochę popłynęła, ale nie w tą stronę. Nadmiar trzeba powycierać. Tutaj cofnęła mi się woda i zaczynają mi się robić grzyby, ale ja się tym nie przejmuję. Wezmę suchy pędzelek i po prostu to wszystko rozblenduję. Czystym, wyciśniętym pędzlem spróbuję trochę podnieść farby i zrobić takie przejaśnienia. Tak samo jak w przypadku nakładania, tak samo w przypadku ściągania. Trzeba uważać z tą ilością wody. Można sobie narobić problemów. Może jeszcze trochę pomarańczowego. Zobaczymy, co wyjdzie na połączeniu z niebieskim. Najwyżej zakryjemy to chmurami, nikt nie zauważy. Pierwsza warstwa jest już gotowa. Zaraz będę malować chmury, ale nie zrobię tego od razu. Teraz widzę pod kątem, że mam bardzo dużo wody na powierzchni papieru i wszystko, co tutaj nałożę, po prostu wyszłoby ze swojego miejsca i rozpełzło się na całą kartkę. Dlatego zetrę tutaj wodę I zostawię to na jakieś 15 minut, aż ta wierzchnia warstwa troszeczkę podeschnie. To na ile zostawić tą pracę, to też zależy od pory roku i temperatury na dworze. Logiczne jest, że w lecie ten proces będzie szybszy. Można też przyspieszyć ten etap suszenia wierzchniej warstwy przed kolejnym malowaniem, używając suszarki, ale tu jest zalecana ostrożność, bo można po prostu za bardzo przesuszyć i wysuszyć ten wierzch i wtedy te farby nie będą się tak ładnie blendować, jak w momencie, gdy mamy tej wody jeszcze dość sporo. Dlatego ja zrobię sobie chwilę przerwy i zaraz do tego wrócę. Mieszam sobie ultramarynę z fioletem i oczywiście z sepią. Sepia to jest życie. Uwaga, ja się stresuję, nie wiem jak wy. Robię takie małe pierwsze pociągnięcie i sprawdzam, jak reaguje papier. Sprawdzam, jak bardzo ta farba zaczyna migrować. Jeżeli widzę, że farba bardzo migruje, to znaczy, że muszę albo poczekać, albo mieć gęściejszą farbę. Ja nie lubię czekać, więc oczywiście robię gęściejszą farbę. Sprawdźmy. No, trzeba też uważać, żeby nie przepalić, to znaczy nie namalować czegoś kolorem tak ciemnym, że będzie bardzo odstawać od reszty pracy i brzydko wyglądać. Jak widać, ja mam jeszcze dość dużo wilgoci na kartce. Mam szansę uzyskać takie miękkie, fajne chmury. I zaczynam je tutaj sobie powoli rzeźbić. Tak jak mówię na wszystkich filmach o chmurach, każda chmura jest takim kształtem trójwymiarowym, takim puchatym, złożonym z mniejszych kształtów w środku. I tak samo staram się ten kolor różnicować, dodając różne tony, różne kolory, różne odcienie, żeby moje chmury były bardzo ciekawe. Jeżeli nabieram wody i rozrzedzam mieszankę, robię to minimalnie i ponownie gdzieś na jakimś małym fragmencie sprawdzam i dokładam ostrożnie. To się wszystko ładnie zaraz samo rozmyje. Tutaj mam następną chmurę.
Taką o bardziej płaskim kształcie od dołu. Postaram się ją sobie tutaj tak namalować. Pilnuję, żeby moje chmury miały takie kształty jak najbardziej organiczne, takie nieprzewidywalne, takie jak widzimy w przyrodzie. Jeżeli chcę mieć chmury, które bardziej się rozpłyną, po prostu rozrzedzam moją mieszankę wodą. Jak mi się coś nie podoba, biorę suchy pędzelek i zawsze mogę to rozmazać. Zniknęło. Tutaj mamy jakieś takie chmury. Tutaj ten dół widzę, że teraz muszę trochę przyciemnić. Teraz do tego, co mi zostało na palecie, domieszam farby białej i troszeczkę różowej. Może odrobina wody, więcej ultramaryny, może więcej białego. Sprawdźmy kolor, czy jest lawendowy. I te dolne chmury zrobię sobie takie w kolorze bardziej lawendowym. Dodam trochę więcej wody, pozwolę farbom bardziej się rozpływać. Te dolne chmury zrobię takie bardziej puchate. To znaczy akwarele same tak zrobią. Ja nie muszę nic robić. Wystarczy, że nałożę farbę odpowiedniej gęstości. Trochę więcej ultramaryny, może trochę więcej fioletu. Sepia nigdy nie zaszkodzi. Nadam tym chmurom trochę więcej trójwymiaru. Tutaj mi kapła farba, to przerobię ją na chmurę, żeby nikt się nie zorientował, że mi się coś nie udało. Staram się, żeby każda chmura była troszeczkę inna, chociaż muszę się bardzo koncentrować. Ja mam tendencję do robienia wszystkiego identycznie, a to zawsze bardzo źle w pejzażach wygląda. No tutaj mam taki ślad po ołówku, więc też szybko przerobię go na jakąś chmurę. Biorę teraz ręcznik papierowy i swój pędzel bardzo mocno odciskam. Rozpłaszczam go tak. Chcę mieć teraz tak zwane pociągnięcia suchym pędzlem, po angielsku zwane dry brush. Namaluję jeszcze kilka ostatnich pociągnięć.
I jak zwykle tutaj, gdzie mam takie linie proste jak na trawniku, biorę suchy pędzelek i sobie to blenduję. Dotykam bardzo, bardzo delikatnie. Chcę tylko rozmazać te linie, które takie są zbyt wyraźne. Teraz już jestem na etapie końcowym. Mam tą wierzchnią warstwę bardzo suchą i to już jest znak, że lepiej przestać niż zepsuć ten fajny efekt. Spróbuję jeszcze dodać te charakterystyczne pomarańczowe rozbłyski. Ostatnie wzmocnienie koloru pomarańczowego super gęstą farbą. I już czas przestać w tym grzebać, bo za chwilę będzie bardzo źle i będę musiała nagrywać film od nowa. No dobra, ostatnia pomarańczowa chmurka. No już czuję, że zaczynam psuć. No ale teraz już nie mam wyboru, muszę zepsuć więcej, żeby się to jakoś schowało. To jest mój sposób na ukrywanie błędów. Po prostu robię wtedy więcej błędów i moje błędy giną w gąszczu błędów i wszyscy myślą, że tak miało być. Dobra, zaryzykujmy i wpuśćmy więcej wody na kartkę. Tym sposobem zamaskujemy wszystkie błędy, które popełniliśmy, maskując poprzednie błędy. Po prostu to będzie tak zwana incepcja błędów. No, żartowałam, to nie są błędy, ja to wszystko zaplanowałam od początku. Okej, koniec. Już wystarczy zakrywania błędów kolejnymi błędami. Ta taktyka działa, ale tylko do pewnego momentu. Rozkładam na stole ręczniki papierowe. Podważam tutaj delikatnie paznokciem narożnik. Podnoszę moją pracę i tak delikatnie, jak naleśnika, przekładam ją na ręczniki. Zostawię to teraz do wyschnięcia i za chwilę pokażę Wam finalny efekt. Moje granatowe chmurki włożyłam do granatowego paspartu. Myślę, że granatowa ciemna oprawa będzie fajnie wyglądać przy takiej kolorystyce obrazu. Dziękuję Ci za oglądanie. Do następnego. Pa!